Witajcie moi kochani. Kolejny raz mamy gościa, a w zasadzie to my dzisiaj jesteśmy w gościach, bo gościmy w miejscu, w którym ja zakochałem się od pierwszego przyjścia, od pierwszego wejrzenia, a jest ze mną człowiek, którego opisałbym tak. Entuzjasta życia, pasjonat smaków, miłośnik podróży i ma w sobie tyle empatii i nienormalnego wręcz podejścia do życia, że wielokrotnie zastanawiałem się, czy to jest rola, czy to jest taki naprawdę on. Natomiast obcuję już z nim jakiś czas i on jest autentycznie taki, jaki jest, a ze mną jest dzisiaj Michał Urbański z Planety Lewobrzeże, właściciel tego całego bałaganu, w którym za ścianie drukujemy pewną fajną rzecz. Michał, na wstępie chciałem Ci bardzo, ale to bardzo podziękować za możliwość tego, że u Ciebie gościmy, że robimy dla Ciebie robotę, no i że zgodziłeś się na to, żeby zostać gościem naszego kanału, gdzie mocno idziemy w stronę złoci- złotego przycisku na YouTubie, bo liczba naszych subskrybentów mocno rośnie. Tak, staramy się. Natomiast, <clears throat> natomiast
Czekaj, jeszcze zbieram koparę z tego, a ty mówisz o mnie, czy dopiero ten przyjdzie dopiero ten...
ja mówiłem o tobie. A czy, czy powiedziałem coś nie tak? O czymś zapomniałem?
Jest mi, ba- jest mi bardzo miło, jest mi bardzo miło.
Entuzjasta życia, miłośnik jedzenia, miłośnik podróży. Wszystko się zgadza. Kochasz życie, tak?
Jest mi bardzo miło. Także no witajcie, witajcie. Dzień dobry. Dzień dobry, witamy w Toruniu.
Witamy w Toruniu, w przepięknym Toruniu. My na tym programie staramy się pokazywać, jak gdyby jak najmniej ciąć i reżyserować, więc dobrze wiesz o tym, że usiedliśmy przed chwilą bez żadnego scenariusza. Staramy się pokazywać ludziom reakcje odbiorców druku ściennego, jakie są twoje pierwsze wrażenia, ponieważ pytanie moje pierwsze, czy kiedykolwiek wcześniej, zanim my się poznaliśmy, zanim, zanim jak gdyby nas połączyła też znajomość z Dominiką, czy kiedykolwiek wcześniej o takiej usłudze słyszałeś?
Naprawdę, naprawdę nie miałem pojęcia, że można coś takiego fajnego zrobić.
Pierwszy raz.
Tak, i do końca nie wierzyłem, czy to... Jesteśmy w połowie wydruku.
Tak.
Chodzimy tam, sprawdzamy, jest po prostu coś niesamowitego.
Efekty tej pracy oczywiście zobaczycie na, na kanale, zobaczycie na naszych social mediach, natomiast dla mnie bardzo istotne jest to, że ja bardzo lubię robić rzeczy niesztampowe. Michał specjalnie pod naszą realizację dzisiejszą przemalował ścianę w swoim ogródku letnim, gdzie, gdzie goście restauracji przychodzą i mają możliwość kosztować tych, tych smakołyków, które tutaj Michał serwuje. Jak oceniasz sam etap tego, jak to się, jak to się tworzy? Jak, jak, jak ty sobie to wyobrażałeś? Jakie jest twoje odczucie? Bo dla mnie to jest najistotniejsze.
Słuchajcie, najpierw to chciałem powiedzieć, że ściana była nudna i wymagała jakiejś, jakiegokolwiek, nie wiem, zaplanowania. Ta ściana naprawdę, duża ściana była dosyć nudną ścianą i długo, długo zastanawiałem się, co by, czym by można było uatrakcyjnić. Czym można było uatrakcyjnić te, żeby ten ogródek, do którego tak chętnie siadacie, Okej, żeby coś miało styl i smak, no to od razu było wiadomo, że to będzie moje zdjęcie. No, niestety.
Niestety, no to jest, to jest najlepsze, co może tam być.
<laughs> Słuchajcie, na fazie projektu mówimy tutaj o y, rozmiarze cztery metry na prawie dwa metry wysokie. Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo przestrzeń. Zdjęcie mogło wydawać się dosyć y, narzucające, więc zrezygnowaliśmy z pomysłu zdjęcia, zrobiliśmy cudowną grafikę. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam, to będzie na pewno coś super, żebyście to zobaczyli u nas tutaj w restauracji. Eee, co mogę się powiedzieć? Jest połowa wydrukowana, zeszła godzina, szybko idzie, jest yy, po prostu ja jestem zachwycony. Jestem zachwycony, będziemy robili kolejne ściany.
Czy ja mogę powiedzieć coś więcej? No sami widzicie, jak reagują e, nasi klienci na to, jak my to robimy. Ja dodam tylko, że faktycznie mm, dla mnie takim kolejnym wyzwaniem było to, że robimy to w ogródku, robimy to na ścianie bardzo chropowatej, bo jest to ściana ewela, e, elewacyjna, ewelacyjna oczywiście, e, natomiast e, re, i rewelacyjna.
Znaczy chodziło, że Ewelina ją. Tak, Ewelina ją, tak jest Ewel, tak, ewelacyjna jest.
Ewelina, tak, tak. Ewelona. E, więc kolejne znowu następne wyzwanie. Dla mnie największą zapłatą i taką rzeczą, która mnie najbardziej w tym wszystkim jara, jest uśmiech tego gościa, który oprócz tego, że on na co dzień się ciągle uśmiecha, ale jak to zobaczył i jak widzi, jak to się tworzy, to naprawdę robi to mega wrażenie. Dla mnie to jest super kwestia. Tak jak Michał powiedział, nie jest to nasza ostatnia praca, bo będziemy robili jeszcze inne rzeczy.
Kochani, na tą chwilę, jeżeli macie jakąś wolną ścianę, chcecie tapetować, chcecie kłaść plakaty, yy, czy planujecie, nie wiem, robić cokolwiek ze ścianą, żeby ją uatrakcyjnić, rozważcie naniesienie nadruku, rozważcie to, bo to jest jakieś po prostu zjawiskowe.
Jest to, jest to zjawiskowe, jesteśmy w stanie zrobić dla Was wszystko, spersonalizować każdą ścianę, każde pomieszczenie według Waszej koncepcji, Waszej idei. Czasami nawet tak jak przed chwileczką byliśmy oglądać inne ściany u Michała, on rzucił temat, opisał słowami, co chce na tych ścianach mieć, a my już o to zadbamy i zespół naszych grafików plus, plus wszystkie inne osoby usiądziemy do tego, żeby tą grafikę, którą Michał opisał słowami, żebyśmy my ją przenieśli na obraz i żebyśmy później wydrukowali ją na ścianie.
Myślę, że trochę to zrewolu- zrewolucjonizuje. Yy, koniec może liter przestrzennych, nie wiem, czegokolwiek, bo to jako w branży reklamowej tak.
No możliwości mamy, możliwości w tym, w tym obszarze mamy tak naprawdę nieograniczone, tylko ogranicza nas wyobraźnia, a plus do tego, jak wygląda efekt końcowy, jaki dajemy na to gwarancję, jakimi tuszami to robimy.
Bardzo, bardzo.
Zresztą widzisz, jesteśmy w restauracji, gdzie klienci już przychodzą, goście przychodzą i spożywają posiłki, nie czuć żadnej chemii, nie czuć żadnego smrodu, no to też jest taka nasza mega przewaga.
Ściana była czerwona, ceglany kolor. Przemalowaliśmy ją jakby płótno na biało.
No i drukujemy.
I drukujemy na tym białym. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Oczywiście też będę Zobaczymy, jak będzie to wyglądało za trzy miesiące, za sześć miesięcy, ale wierzę, że wierzę, że produkt bez nanoszenia żadnych impregnatów, bez niczego, bo na to nie trzeba już nic więcej. O to nie trzeba pielęgnować, dbać.
Nie, ten, a, a ten ogródek, który tam masz, on jest zawsze w tej formie, czy tylko podnosisz boki?
Tak, i, i, tylko, znaczy jest tak, podnoszone boki, świeża przestrzeń, ale jest daszek, jest, nie?
Na lato. Na wizji mówię dwanaście lat gwarancji ode mnie na to, więc myślę, że szybciej niczego nie impregnujemy, niczego nie...
I nie trzeba tego w żaden sposób impregnować, nanosić. Jestem pod wrażeniem.
Jeśli jest to w takim miejscu, w jakim jest, to absolutnie nic nie trzeba z tym robić. Możecie to, tak jak wam pokazywałem już na początku, szorować, dotykać.
Wszyscy projektanci wnętrz, projektanci wnętrz, wszystkie osoby, które... No ale to może to całkowicie wyeliminować tapetę z domu, wyeliminować jakiekolwiek inne ściany, malowanie.
Znaczy, jeśli ktoś się uprze na tapetę, to po prostu będzie ją miał.
Tak, też są fajne na pewno, ale
Natomiast, natomiast my dajemy alternatywę taką, która w naszej ocenie spełnia zupełnie inne wymogi i daje zupełnie inny wachlarz rozwiązań dla klienta. I to jest dla nas najważniejsze, bo my chcemy spełniać oczekiwania klienta. Ty, ty...
ja bardzo chciałem jeszcze podziękować za profesjonalne podejście, za zrobienie projektu, za całkowite zajęcie się sprawą. Yy, tak naprawdę umówiona godzina, przyjazd punktualnie zrobione. Nie musiałem się w ogóle czymś w ogóle zajmować, angażować, tylko akceptacja przez WhatsApp.
Tak, tak działamy, tak działamy, tak robimy. Zależy nam na tym, żeby nasi klienci byli w pełni zadowoleni. Ja wam gwarantuję, że to nie jest koniec naszej współpracy z Michałem. Do, a do tego miejsca, do Planety Lewobrzeże, my zapraszamy was naprawdę, naprawdę serdecznie. Tu jest niesamowita atmosfera. To jest dla mnie pierwsze i jedyne takie miejsce w Polsce, w którym byłem, gdzie wchodzicie sobie do, do knajpy, do restauracji, możecie sobie brać napoje, na jakie macie ochotę. Oczywiście później jest to doliczone do rachunku, natomiast nie jest to, jest tu wszystko niesztampowe, nienormalne. Porcje są niesamowite, świeżość i jakość jest najlepsza, jaka może być, więc tylko i wyłącznie możemy to rekomendować, a przy okazji jeszcze siedząc w ogródku będziecie mogli zobaczyć mega fajną grafikę, którą, którą stworzyliśmy dla, dla tego człowieka.
Bardzo miłe.
Michał, tak teraz ja na serio, bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, że możemy tu być, że możemy współpracować, że się zgodziłeś na to i tylko i wyłącznie
Nie no, ja chcę więcej, ja chcę więcej, więcej malowideł, no bo jest, jest miejsce, to jest...
robimy. Dziękujemy bardzo. Prośba, na dole są dzwoneczki, te suby.
Toruń pozdrawia, obserwujcie go, tak.
Toruń pozdrawia. Do zobaczenia, dziękuję Wam bardzo. Piąteczka.